Drodzy panowie, mam bardzo trudny dla was temat. Chcę wam powiedzieć, może nie tyle, co to jest miłość, ale czym przede wszystkim miłość nie jest. Bo co to jest miłość, to jest to uczucie, że kobieta, która kocha, jak kobieta kocha swojego partnera, swojego chłopaka, swojego narzeczonego, to ona patrzy na niego z podziwem, patrzy na niego błyszczącymi oczami. Kobieta, jak patrzy na swojego ukochanego, to czuje głęboką radość z samego patrzenia na faceta. Miłość jest to po prostu radość przebywania z tym facetem. Miłość jest to po prostu radość bycia z kimś. Radość bycia z ukochanym. I dlatego jak kobieta kocha faceta, to go podziwia. I dlatego uwaga, nie jest możliwe, żeby kobieta faceta obrażała słownie, krytykowała lub miała do niego ciężką pretensję, że on nie jest taki, jakby sobie ona życzyła. Jeżeli kobieta ma do niego pretensję, że on nie jest taki, takiego by ona chciała, to tutaj nie ma mowy o miłości. To nie jest miłość, to jest jakieś inne uczucie. Może być całkiem fajne, na przykład chęć zawładnięcia tym samcem. Ale o miłości to tu nie ma co mówić. Panowie, nie oszukujcie się. Jeżeli kobieta cię krytykuje, to ona cię nie kocha. Ona może być do ciebie przywiązana, ale miłości to tu nie ma. Nie oszukuj się.